I tylko dopowiem do, dla Andrzeja, bo do tego, co powiedział Andrzej. Słuchajcie, mi się naprawdę podoba to, to, to jego e, e, o tych tablicach mojżeszowych. Bo jeśli tak, dlatego że e, tylko można powiedzieć w paru słowach, powiem, że e, wiecie Państwo, pewne rzeczy trzeba będzie podjąć, pewne rzeczy trzeba będzie e, też jasno przed wyborami powiedzieć. Co trzeba powiedzieć? Ja już zresztą to powiedziałem również ludziom z Platformy. Mianowicie, że trzeba szczerze powiedzieć, że jeśli zmieni się władza, to po tej hucpie, co wykonał PiS, wszyscy, którzy przyszli na miejsce ludzi w taki sposób, muszą wylecieć. Muszą. Kara musi być. Przecież to, co się stało, to między innymi z tego powodu, że ci ludzie, którzy robili takie rzeczy, nie zostali ukarani. Jak nie ma kary, no to hulaj dusza, piekła nie ma. Wszystko wolno zrobić. Dostałem odpowiedź, no dobrze, ale to czym my się będziemy różnić? A ja mówię jednym, że macie iść z jasnym przesłaniem, w jaki sposób mają być tworzone struktury państwa. Według niepartyjnych zasad, tylko obiektywnych. I każdy, kto, również ci, którzy odejdą, mają prawo wystartować i mają prawo wrócić, jeśli byli dobrymi specjalistami, nikomu nie zrobili krzywdy. Ale niestety taka jest sytuacja, że jak ja widzę Kamińskiego, całą tą e, e, Ziobrę, no to po prostu wiadomo. No oni sobie powiedzieli, to, <laughs> słuchajcie, no oni wiedzą, że zro- co zrobili. Bardzo dobrze wiedzą. Nie ma? No to znaczy, że możemy iść dokąd tylko chcemy. I to jest bardzo niebezpieczne. Ja wiem, to jest bardzo trudne, ale moim zdaniem jest absolutnie niezbędne. Jeśli chodzi o jeszcze tylko Bogdana Borusewicza, proszę Państwa, zauważcie, każdy, kto Bogdana zna, to wie, i to pokazuje klasę człowieka, to wie, że on by tego strajku nie pociągnął, nie zrobił. Chociaż był absolutną głową tamtego wszystkiego. Ale jak się popatrzy, w jaki sposób z trudnością wyraża swoje myśli, tam kompletnie kto inny. On na pewno wiedział o bardzo wielu rzeczach złych i, i można powiedzieć, że, że Wałęsa ma niektóre rzeczy z tyłu głowy. I on to zrobił z pełną świadomością. On wiedział, jaki to jest człowiek. To pokazuje jak gdyby klasę przywódcy, że czasami trzeba się wycofać na, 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 na inne miejsce. Nie pchać na, do czoła, jak się nie nadajesz albo masz coś za, za uszami. Tak jak my mamy politykę, porażki za, ufa, za uszami.
I to jak gdyby jest to moje takie przekonanie, że, że powinniśmy właśnie być, być z tyłu. Dziękuję.